No witam z tej strony Oskar, witam przy moim Polonezie, ale dzisiaj nie o tym chciałem Polonezie pogadać i opowiedzieć, ponieważ widzę, że tutaj jakiś Polonez stoi na lawecie. Postaram się dowiedzieć, czy na sprzedaż jest, czy co. Też Caro Plus, tylko że taki wiśniowy, bordowy, zależy jak kto nazwie ten kolor. O, patrzcie, jak pognity. Też z tej samej strony, co i u mnie był pognity. Kurczę, widzicie ten element w Polonezach? To już nie pierwszy raz widzimy, nie pierwszy raz na filmie coś takiego widzimy, że akurat te tutaj nadkole z prawej strony jest zawsze takie nadgnite. Także cały błotnik do wymiany, bo to nawet tam reparaturki nie ma sensu stawiać. O, a tutaj to samo. <laughs> Te nadkole w Polonezach. No, ładnie, ładnie. No, w środku zwykły Caro Plus bez jakiegoś dodatkowego wyposażenia, chyba tylko immobilizer ma. Tutaj z lekkim wgnieceniem na błotniku widzę. Tak może od tej strony będzie widać, o. No tak poza tym zdrowy Polonez. No może z wyjątkiem tutaj pękniętego zderzaka, ale dałoby się go zrobić. Postaram się dowiedzieć, może jest na sprzedaż czy coś. Fajny, co? W środku czysty, na pewno czystszy niż mój. No i tu był jeszcze walnięty. No, czyli po jakichś stłuczkach był. 1.6 GLI. No ładny, ładny.